O, witam, witam jeszcze raz. Kurde, coś się stało, laptop się zagotował, bardzo źle. Bardzo źle, że nam się laptopik ugotował, ale już jest, już jest chyba wszystko w najlepszym porządku. Tutaj koledze musimy wysłać kilka markerów. Najpierw wyślemy markery. Witam, witam Kapik, siema, siema, siema. Wywaliło nam ostatnią transmisję live'a, ze, nasze live'a, e, przerwało nam teraz, komputer się zawiesił, kurde, się chyba ugotował laptop. Startujemy od nowa. Mm. I dzisiaj łapiemy, teraz już na Everglades jesteśmy. Będziemy dzisiaj łapali Tyrana Pstronga. Nie Tyrana Pstronga, tylko e, potwora, potwora Tarpuna. Tarpon Tyran na Everglades. I będziemy go teraz łapali. Mamy już przygotowaną przynętę, wszystko, e, wędki, rozkładamy stanowisko i będziemy łapać. Co będzie trudne w tym zadaniu? No to najtrudniejsze w tym wszystkim jest to, że ta ryba jest spora. Sami zobaczcie. Mm, ryby. Lokacja Everglade do trzydziestu pięciu kilo. trzydzieści trzy jako topka. A ja sprzęt, na który będę łapał, szesnaście kilo kij, czternaście i pół linka, przypon jedenaście. Kurwa, to, to może się nie udać. <laughs> Przypon jedenaście, osiem, ee, to na pewno się nie uda.
Zobaczmy, czy możemy coś zmienić. Czy możemy coś zmienić. Nie no, raczej nic już nie zmienimy. Gruncik będzie około metra dwadzieścia, haczyk. Czwóreczka, duża. Zobaczymy, co to będzie. Ja chcę spróbować, najwyżej będą jaja. Łowić będziemy tam z przodu, na tamtym markerze gdzieś. I z tej strony, i z tej. Na razie szukamy po prostu. Nie mam pojęcia, czy złapiemy, czy nie. Oprócz tego rzucimy sobie gruntóweczki. Coś się podziało. Nie mam pojęcia, czy dam go radę wyciągnąć. Będzie ciekawie. Już odbieram zaproszenia. Nie, nie dostałem zaproszenia. Mucha w Austrii, musisz wysłać jeszcze raz. A to standard shop, to jest standard. Tak zawsze jest, to masz rację. Czyżby to ona? Patrz ta na to.
Wysokie prawdopodobieństwo, że to właśnie ona. Już mamy <laughs> po, po temacie, po temacie załatwione. Tak szybko to nie może być chyba, co? Gdzie to jest te dwadzieścia kilo żywego mięsa, żywej siły? To w życiu to nie jest to. O, mamy Mongolię. Ej. No dobra, to nie było to. To nie było to. Ale no, powiem ci, w miarę łatwo. Nie było takie skomplikowane. No mi te basy ostatnio tutaj szybko poszły. A zaraz się okaże, mam tylko czternaście sztuk, nie? Tej przynęty. Zaraz się okaże, że będę musiał iść łapać basy z tobą.
Przelecimy najpierw nocka, później w dzień. Tak myślę. No a mi się wydaje, że wszystkie potwory się łapie, kurde. Już teraz nie pamiętam, ale chyba, chyba w nocy się wszystkie łapie, dlatego to są potwory. <laughs> I w ogóle przecież tarpuny w głównie biorą w nocy, nie? A, mam jeszcze trzynaście sztuk, zobaczymy. Siema, siema, tygrysku, siema, siema. Wczoraj widziałem, byłeś na live'ie króciutko z rana, ale przepraszam za jakość transmisji. Coś z internetem było nie tak i musiałem zmienić po prostu lokum. Zmieniłem lokum na mieszkanko mojej mamy i tu internet jest mega. I muszę tylko streamować u swojej mamy. <laughs> A gdzie myślisz tego potwora szukać? Dzisiaj, no to jest e, pierwszego live'a mi dzisiaj wywaliło. E, no kilka godzin już dzisiaj jestem na live'ie łącznie.
No, teraz idzie coś większego. Albo to jest on, albo medal. Albo jakiś medal, albo unikat. Nie wiem, bo coś jest trochę większego. Hamulec mam skręcony trochę mniej. No to teraz trzeba się skupić. Nie patrzę na czata jakby co. Eee, I ten. I muszę to wyciągnąć. Może to jest tarpun, a może to jest ten potwór.
Tak, tak, Kapli, tak, Brzozak. Ja odbiorę, tylko skończę łowić tą rybę, ne? No mam chyba sto dziesięć albo sto dwadzieścia centymetrów grunciku. Powiem Ci, że tutaj dobrze się na Everglades łowi te basy X P. Zobacz sobie, u mnie na kanale jest poradnik, e, z dwa tysiące dwudziestego szóstego z zeszłego tygodnia. Wejdź tam w playlistę, e, Fishing Planet i sobie zobacz, jak tutaj ładnie basy napier-, napiernicza się. Kurwa, znowu się zawiesiło.